Cześć, witajcie w 25. odcinku przygód Roberto Prawandowskiego. W dzisiejszym epizodzie kończymy rok 2023 meczem z jedną z końcówki naszej tabeli. A drużyna, o której mowa, to zespół Lecce, które obecnie zajmuje 16. lokatę w Serie A. Milan natomiast z dorobkiem 41 punktów zajmuje drugą lokatę i wciąż goni lidera w postaci Juventusu. A w dzisiejszym meczu, jak widzimy, Roberto Prawandowski będzie prowadził w swoim stroju BHP nadzór nad murawą na stadionie. Leo przechwytuje piłkę, zagrywa do Schicka, Schick wypatruje Prawandowskiego, Polak w polu karnym oddaje strzał, niestety jednak uderza w poprzeczkę. To jeszcze nie koniec akcji Milanu. Tonali w posiadaniu piłki, zagrywa do Krunicia, Krunić do Bennacera, Bennacer natomiast niecelnie do Prawandowskiego i tym razem mamy już definitywny koniec akcji Milanu. Yamaguchi z piłką definitywnie wybija ją do przodu, Tomori jednak obudził się, zagrywa do Bennacera, Bennacer nie do końca wie, komu podaje, ostatecznie jednak piłka pod nogami Patryka Schicka, zagranie do Leo, Leo oddaje strzał! Ale bez wątpienia zobaczyć możemy, że zawodnicy Milanu przed samym Sylwestrem nie do końca skupiają się na piłce. Bennacer podaje do przeciwników, Leo nie trafia w bramkę, Prawandowski natomiast bada jakość murawy, a łysy z siwą brodą startuje do castingu w klaskaniu Rubika. Bennacer jak ślepy, prawie wbiegł w Prawandowskiego, Galo odbija piłkę, Schick główką do Prawandowskiego, jednak Hjulmand, ryzykując kopniaka w twarz, wybija piłkę. Futbolówka u Tonaliego, już znów Bennacer, tym razem do Prawandowskiego, Prawandowski oddaje strzał i w 30. minucie tego spotkania w końcu daje prowadzenie Milanowi na 1-0. Może w końcu ta akcja przełamie Milan nieco w rozgrywaniu ładnej piłki, bo póki co to aha. Podobną sytuację przeżywaliśmy już, kiedy to Januszewski grał w Ajaxie. Zwróćmy jeszcze raz uwagę, co takiego wykonują w tej chwili zawodnicy Milanu. Być może to właśnie to jest przyczyną tak niegramotnej gry Rossonerich. Zapominając jednak o tych zielonych oparach, skupmy się na fakcie, że Prawandowski dołożył na swoje konto kolejną bramkę w Serie A. No i miejmy oczywiście olbrzymią nadzieję, że ten zielony dymek z ust zawodników to nie jest efekt nieumycia zębów. Gaja wyprowadza atak, prostopadłe zagranie do Leo, który pędzi lewym skrzydłem, chociaż z tym pędzeniem to za wiele nie miało wspólnego. Zagranie do Krunicia, Krunić do Schicka, Schick pokonuje bramkarza Lecce, tym samym Milan w drugiej połowie, a dokładniej w 50. minucie tego spotkania wychodzi już na dwubramkowe prowadzenie. Galo próbuje zagrać w przód, jednak Roberto Prawandowski okazał się być szybszy. Od razu oddaje piłkę do defensywy i już Hakimi w roli prawego skrzydłowego. Teraz Patryk Schick, Hakimi zostawia Prawandowskiemu. Polak rozpędza się na prawym skrzydle, jest na wysokości pola karnego, będzie decydował się na dośrodkowanie na wbiegającego Schicka. I Czech po raz drugi w dzisiejszym spotkaniu, a Polak po raz pierwszy w dzisiejszym spotkaniu notują kolejno gola i asystę.
Dokładnie 4 minuty potrzebował Milan na zdobycie bramki numer 3 w tym spotkaniu. Doskonała wymienność pozycji, jeśli chodzi o Hakimiego i Prawandowskiego, oraz genialna celność w dośrodkowaniach Polaka spowodowały, że piłka ląduje na głowie Usyka, a następnie w siatce przeciwników. Pierwsza połowa była zdecydowanie leniwa, jakaś taka nie w stylu Milanu. Druga od razu widać, że pewne specyfiki musiały przestać już działać, w związku z tym Rossoneri wzięli się do roboty. Tym razem Hakimi na środek pola do Krunicia, Krunić do Schicka, Schick do Leao, Leo z powrotem do Schicka, który wychodzi sam na sam z bramkarzem, strzał lewą nogą i 4-0. Nie zapomnijmy powiedzieć tutaj przy tym, że Patrik Schick, czeski napastnik z AC Milanu, zdobywa w tej chwili hat-tricka. Patrząc na drugą połowę tego spotkania, można z całą śmiałością powiedzieć, że AC Milan dopiero rozpędza się do rywalizacji o fotel lidera. Szybka wymiana podań, doskonałe decyzje, może nie najlepsze przyjęcie czeskiego napastnika, ale za to wykonanie prima sort i mamy 4-0 dla drużyny z Mediolanu. Bramkarz przeciwników zrobił dosłownie wszystko, co mógł, czyli rozłożył ręce, bo i tak, i tak na uderzenie napastnika Milanu nie było mocnych. Hjulmand próbuje swoich sił, jednak zagranie zawodnika drużyny przeciwnej przechwytuje Hakimi Prawandowski. Z powrotem Bennacer do Prawandowskiego i teraz Polak, pomimo tego, że nie ma sił, próbuje swoich umiejętności sprinterskich. Jest na wysokości pola karnego, dalekie dośrodkowanie do Leo, a ten z woleja przepięknie uderza na bramkę rywali. Nie trzeba mówić, słysząc po tym, co dzieje się na trybunach, że udaje się Portugalczykowi pokonać w brawurowy sposób bramkarza Lecce. Oprócz strzału, który wyglądał na nie z tej ziemi, należy zwrócić uwagę również na Prawandowskiego i jego dośrodkowanie, gdzie piłka przepięknym bananem wylądowała miękko na stopie lewego skrzydłowego Milanu. Przed naszymi oczyma kolejne wysokie zwycięstwo Milanu, bo raczej Lecce już nie wróci do gry. I trzeba tutaj szczególnie zauważyć, że atak Rossonerich stanowi obecnie tak wielki kolektyw, że będzie bardzo ciężko jakiejkolwiek defensywie spróbować go zatrzymać. Milan 5, Lecce 0, Prawandowski z drugą asystą. Biraghi do Saelemaekersa, ten do Bennacera, jednak zawodnik z Algierii wyłapał od Di Francesco takiego gonga, że musi sobie spokojnie poleżeć na murawie. No, chociaż patrząc na gesty rękoma, to może nawet i niespokojnie. Sędzina w różu postanowiła nagrodzić Di Francesco za szczególne umiejętności ogrodnicze żółtą kartką. I przed nami ostatni gwizdek tego spotkania. Milan pewnie wygrywa z 16. drużyną Serie A 5-0. Roberto Prawandowski z jedną bramką, dwiema asystami, Patrik Schick z hat-trickiem.
I oto dzięki temu wysokiemu zwycięstwu Milan w ostatnim możliwym terminie 2023 roku obejmuje fotel lidera Serie A, mając 2 punkty przewagi nad drugim i trzecim Napoli z Juventusem. Zatem jak widać, nadchodzącym zadaniem dla Milanu na 2024 rok będzie zrobić wszystko, aby zyskać jak największą przewagę nad rywalami, ponieważ to teraz ich problem będzie przegonić Milan. Wraz z końcem roku przeanalizujmy zatem tabelę strzelców. Roberto Prawandowski z jedną bramką przewagi nad Ben Yedderem i Chiesą obejmuje pierwsze miejsce. Do pierwszej dziesiątki również po genialnym występie w poprzednim meczu zbliża się Patrick Schick, mając na swoim koncie już 8 trafień, zajmując 11. lokatę. A jeśli chodzi o asysty, to Prawandowski dzięki swoim dwóm podaniom w poprzednim meczu wskoczył na pierwsze miejsce tej klasyfikacji, ponieważ ma jeden mecz mniej rozegrany od Patricka Schicka, co daje mu przewagę, jeśli chodzi o zdobywanie asyst. Można zatem nieśmiało, ale też i nieskromnie powiedzieć, że Prawandowski na chwilę obecną, jeśli chodzi o statystyki, jest najlepszym zawodnikiem Serie A. A może nie tyle najlepszym, a najskuteczniejszym. Tymczasem przed nami kolejne spotkanie, pierwsze w 2024 roku. Monza podejmie u siebie AC Milan. Jak widzimy, przeciwnicy Milanu 14. miejsce w lidze, zatem kalendarz spotkań, jeśli chodzi o Rossonerich, na razie jest łaskawy i podaje Milanowi samych tych łatwiejszych przeciwników. Nie ma jednak co przedłużać, zobaczmy, jak rok 2024 otworzy sobie sam AC Milan, będąc jednocześnie liderem Serie A. A jeszcze zanim ten mecz, zwróćmy uwagę, że Roberto Prawandowski po raz drugi w swojej karierze i po raz drugi w Serie A zostaje zawodnikiem miesiąca. Liczne bramki i asysty Polaka nie obeszły się bez echa. Styczeń we Włoszech przywitał piłkarskie murawy śniegiem, w związku z czym będzie trochę inaczej jak dotychczas, jeśli chodzi o mecze w wykonaniu Prawandowskiego, ponieważ być może odkryją nowe powołanie i zostanie łyżwiarzem. Di Gregorio próbuje sam wyrzucić piłkę przed siebie, trafia jednak wprost w Krunicia. Pomocnik Milanu uderza z całej siły, ostatecznie jednak golkiper Monzy wybija piłkę na rzut rożny. Krunić natomiast tym uderzeniem, które właśnie widzimy na powtórce, pokazał, że gdy chce, to również potrafi być bardzo groźny zza pola karnego. Efektem sparowania piłki korner dla Milanu, który za chwilę wykona dla nas Bennacer. Algierczyk nabiega na piłkę, dośrodkowuje, Prawandowski wyskakuje i lobem, główką pokonuje golkipera Monzy, strzelając bramkę numer 1 już w 8 minucie tego meczu. Roberto Prawandowski, który właśnie zarył głową w bandę, a umiejętności strzałów główką ma około 40, skoczności zapewne mniej niż 0, daje prowadzenie swojej drużynie W pierwszej połowie, a w zasadzie w pierwszych 10 minutach tego spotkania. Przepiękne, celne uderzenie głową, które przelobowało dwóch obrońców, trzech obrońców nawet i samego golkipera drużyny przeciwnej. Nawet gdyby tak dokładniej się przyjrzeć tej powtórce, to czterech obrońców Monzy próbowało powstrzymać Prawandowskiego przed jego uderzeniem. Ostatecznie jednak zawodnik z krwistą jedenastką na swoich plecach oddaje pierwszy strzał celny na bramkę rywali. Jest to również w tym sezonie jego 17. trafienie do siatki. Patryk Schick do Prawandowskiego, ten ma przed sobą jednego obrońcę, robi jakieś sztuczki, ale i tak nie miał rywala w pobliżu. Zawraca z piłką, zagrywa do Bennacera, Bennacer do Schicka, Schick do Leo, Leo z powrotem do Schicka, Schick uderza! 2-0 dla Milanu, 14. minuta spotkania. Zamieszanie multum krótkich podań od nogi do nogi i pomału zarysowująca się przewaga Milanu, a raczej liderów Serie A nad rywalami. Bennacer do Leo, Leo do Prawandowskiego, Polak wbiega w pole karne rywali, jednak cofa ostatecznie się z piłką, zagrywa w tył, jeszcze raz Prawandowski do Bennacera, Bennacer do Prawandowskiego, Polak znów w polu karnym decyduje się na zagranie główką na Leo, Leo uderza, 3-0. Roberto miał już na swoim koncie bramkę, teraz postanowił dołożyć sobie asystę, tym samym sprytnie próbując uciec Schickowi w statystykach asystujących. Dwóch skrzydłowych AC Milanu potwierdziło jedynie, że doskonale potrafią ze sobą współpracować, zdobywając w ten sposób kolejną bramkę na konto Rossonerich. Można zatem śmiało powiedzieć, że zmiana Prawandowskiego z lewego na prawe skrzydło było naprawdę dobrą decyzją wszystkich asystujących w jego karierze. Sam strzał Leo nie był już tak widowiskowy jak w poprzednim spotkaniu, ale przyniósł pożądany skutek w postaci bramki numer 3. Hakimi decyduje się na długie podanie do Prawandowskiego, który wyprzedza całą defensywę rywali. Polak wbiega w pole karne, dośrodkowuje na głowę do Schicka, a Czech pokonuje bramkarza Monzy. Po tej asyście polskiego zawodnika można śmiało już chyba stwierdzić, że rzeczywiście plan Roberto na ten mecz jest taki, aby zyskać przewagę nad nic niespodziewającym się Schickiem, który cieszy się właśnie ze swojej bramki. Fakt jest jednak taki, że AC Milan prowadzi już 4-0, a Prawandowski ucieka Czechowi, ponieważ zdobywa już drugą asystę w tym meczu. Co więcej, Rossoneri wykonują swój plan minimum w postaci utrzymania przewagi w Serie A, zdobywając kolejną bramkę i raczej przekreślając już szansę gospodarzy na zdobycie prowadzenia w tym meczu. AC Milan jednak nie zwalnia tempa i za chwilę będziemy mieli wznowienie gry z rzutu rożnego. Bennacer z futbolówką zagrywa na głowę do Prawandowskiego. Prawandowski uderza, uderza w słupek. A jak wszyscy wiemy, każdy głupek wali w słupek. Oczywiście nie mówmy tego w aż tak bardzo przekonujący sposób, ponieważ nie zapominajmy, że Prawandowski na swoim koncie w dzisiejszym meczu zgromadził jedną bramkę i dwie asysty. Krunić wysoko do Prawandowskiego na prawe skrzydło, ten przyjmuje główką, chciał przerzucić nad sobą, ale delikatnie mu to nie wyszło. Ostatecznie Polak wychodzi obronną ręką, zagrywa do Tonaliego, Tonali wystawia piłkę Bennacerowi, a Algierczyk oddaje celny strzał na bramkę, tym samym dając kolejne trafienie Milanowi.
Natomiast skupmy się raz jeszcze na wspaniałym przyjęciu Prawandowskiego główką, a następnie tym jakże popisowym przerzuceniem piłki nad sobą przed siebie. Prawdziwy wirtuoz. Prostopadłe zagranie do Wesleya, który jest w polu karnym Milanu, wycofanie do Mazzitelliego, Ojeda oddaje strzał po rękach Maignan i o dziwo Monzie udaje się zdobyć bramkę numer 1 w tym spotkaniu. Trochę w tym przypadku, trochę w tym szczęścia, ale nie odbierajmy gospodarzem faktu, iż wbiegli oni pomiędzy zasieki obronne Milanu i oddali strzał celny, co najważniejsze, na bramkę gości. A że francuski golkiper przez praktycznie 70 minut tego spotkania nie robił nic między swoimi słupkami, to trzeba stwierdzić, że skostniały mu nieco ręce i nie był on w stanie zatrzymać futbolówki lecącej do jego bramki. Golkiper Rossonerich tą interwencją pozbawił się jedynie możliwości zachowania czystego konta w tym spotkaniu. Kolejny już rzut rożny dla Milanu, sam nie wiem który, Bennacer dośrodkowuje w pole karne, defensywa wybija jednak piłkę pod nogi Biragiego, Biraghi zagrywa do Prawandowskiego, Prawandowski się odwraca, finezyjnie strzela i zalicza swoją drugą bramkę w tym meczu. Dzisiaj Roberto Prawandowski w roli kata, który bez najmniejszych wyrzutów sumienia wykonuje wyrok na drużynie Monzy. Dwie bramki oraz dwie asysty pokazują, że Prawandowski uczestniczył dzisiaj w 66% bramek. Forma Polaka jest tak imponująca jak polityczność komisji w Eurowizji. I po 3 minutach doliczonego czasu gry sędzia kończy to spotkanie. Milan 6, Monza 1. Nieprawdopodobna przewaga Rossonerich nad rywalami. Roberto Prawandowski po raz kolejny potwierdza, że jest w wyśmienitej formie piłkarskiej i tak naprawdę to on w tej chwili będzie stanowił zagrożenie dla reszty drużyn Serie A. A jako że dzięki swojemu występowi Prawandowski zyskał kolejne punkty umiejętności, wykorzystamy 3 z nich na celność rzutów wolnych, ponieważ ostatnimi czasy Roberto coraz częściej wystawiany jest do wykonywania właśnie wcześniej wspomnianych rzutów wolnych. A ostatni z pozostałych punktów tym razem przekażemy na strzały z daleka, no bo dlaczego by nie? Ostatecznie nasze działania spowodowały, że Prawandowski osiągnął ocenę ogólną równą 83. No i tym oto sposobem po przesunięciu kalendarza w przód widzimy, że następnym rywalem AC Milanu będzie Fiorentina, która tym razem należy już do tych mocniejszych rywali w porównaniu do poprzedników. Zobaczymy zatem, jak Prawandowski i spółka będący w gazie poradzą sobie z drużyną z czwartego miejsca Serie A. Hakimi w roli skrzydłowego cofa futbolówkę do Prawandowskiego. Polak bez zastanowienia do Krunicia, Krunić do Patryka Schicka, który nie był na spalonym. Czech oddaje strzał, jednak wprost w golkipera Fiorentiny. AC Milan mógł naprawdę szybko wyjść na prowadzenie, bo już w 7. minucie tego spotkania jednak Schick postanowił, że sprawdzi, czy na pewno kości bramkarza Fiorentiny są bogate w wapń i nie pękną przy jego uderzeniu.
Niebezpieczna kontra Fiorentini, Jovic do Castrovilliego, który ma przed sobą tylko Maignan, jednak z jakiegoś powodu zawodnik Fiorentiny postanowił zwolnić, po czym oddał taki, a nie inny strzał. Brawa dla zawodnika z numerem 10 na koszulce za tak przepiękne spapranie akcji. Można było śmiało powiedzieć, że była to setka dla Fiorentiny, jednak z jakiegoś powodu, nie wiem, czy to kibice Milanu zaczęli mocniej dmuchać, chociaż patrząc po transparentach, to na tej trybunie za bramką Milanu siedzi właśnie Fiorentina, ale coś poszło nie tak i piłka kompletnie nie zmierzała w światło bramki. Tonali do Prawandowskiego, Prawandowski na środku boiska decyduje się na... Nie, jednak zdecydował się, że nie będzie dryblingował, bo głupio straci piłkę. Polak biegnie w kierunku pola karnego, zagrywa do Leo, Leo do Krunicia, Krunić uderza i 1-0 dla Milanu w 25 minucie przeciwko czwartej drużynie Serie A. 25 minut potrzebował Milan, by udowodnić, że potrafi strzelać bramki również drużynom, które zajmują o wiele wyższe lokaty w Serie A. Oczywiście to jest dopiero 25 minuta, oczywiście to jest FIFA, więc spodziewajmy się tutaj wylewów, szczególnie przeciwko tym właśnie mocniejszym drużynom. Nigdy nie wiadomo, kiedy Tomori obudzi się i postanowi wpuszczać piłki do własnej bramki. Nigdy nie wiadomo, kiedy Maignan przestanie łapać futbolówkę. No i oczywiście w sumie to też nigdy nie wiadomo, kiedy Prawandowski stwierdzi, że nie chce mu się już biegać po boisku i będzie stał, patrząc na to, co robią koledzy. Kolejne przeszywające podanie prostopadłe Fiorentiny. Jovic wbiega w pole karne rywali, zagrywa do Ikone, ten oddaje strzał i Maignan dosłownie w ostatniej chwili dzięki swojemu niezawodnemu refleksowi, chociaż teraz łapie się za głowę, nie wiedząc jak chyba sam to obronił, ratuje AC Milan przed utratą bramki. Krunić prostopadle w kierunku Patryka Schicka, Prawandowski zamienia się pozycją, wbiega na napastnika, zagranie do Tonaliego, Tonali do Prawandowskiego, ten jakimś cudem zdołał odwrócić się z piłką, unikając odbioru przez obrońców i oddał celny strzał na bramkę Fiorentiny, tym samym w doliczonym czasie gry, a w zasadzie już po doliczonym czasie gry, dając dwubramkowe prowadzenie Milanowi. To jest naprawdę niesamowite, w jaki sposób Roberto Prawandowski zdołał obrócić się z piłką, unikając odbioru, a następnie pod bardzo ostrym kątem oddał strzał w boczną siatkę bramki, dając tym samym zaliczkę przed zejściem do szatni. Kondogbia do przodu, do Castrovilliego, który teraz raczej nie będzie udzielał się, jeśli chodzi o umiejętności strzeleckie. Zagrywa do Jowicza, Jovic strzela natomiast. Zamienili się chłopaki kolejnością i to przyniosło efekt. Fiorentina zaraz po wznowieniu, bo w 49 minucie strzela bramkę kontaktową, tym samym zmieniając wynik tego spotkania na 2-1. Tomori delikatnie przysnął przy podaniu Castrowillego, no i efekt jest tego taki, że gdy Jovic dotknie piłki, to istnieje spore prawdopodobieństwo, że piłka zatrzepocze w siatce i tak właśnie wydarzyło się konkretnie w tej sytuacji. Tak bardzo zakręcił piłkę, że ona nadal kręciła mu się w ręce. Ależ wirtuoz, chciałoby się powiedzieć, ale to tylko błąd Fify. Albo nie, kto to wie.
Castrovilli do Kondogbi, Kondogbia do Jovicia, ten miał delikatny przypał z przyjęciem, jednak uderza z woleja i mało brakowało, a strzeliłby drugą bramkę Milanowi. Wygląda na to, że zawodnicy Milanu nie byli przygotowani na taką ofensywę pod swoją bramką, przyzwyczajeni do przeciwników, z jakimi grali dotychczas. Fiorentina okazała się być jednak pudzianowskim i tanio skóry nie sprzeda. Konsekwencją uderzenia Jovicia jest rzut rożny dla Fiorentiny, rozegrany bardzo krótko i już Ikone w polu karnym Milanu wycofuje piłkę do Castrovilliego, ten do Coatesa, no i obrońca portugalski strzela bramkę na 2-2 w meczu Milan-Fiorentina. Oczywiście jest to urugwajski defensor, on tylko gra w Portugalii, chociaż jak spojrzymy na ekrany, to ewidentnie gra w Italii. Powiem tak, nie szukajmy żadnej logiki, po prostu Sebastian Coates zdobywa bramkę na 2-2 w tym meczu. A na naszych ekranach przepięknie założona siata bramkarzowi Rossonerich. Ewidentnie łysy z siwą brodą nie rozumie, jak można tak rozpościerać nogi podczas uderzenia rywali. Patryk Schick tym razem w roli lewego skrzydłowego AC Milanu faulowany, w związku z czym za chwilę będziemy świadkami rzutu wolnego z bardzo niebezpiecznej odległości. Proszę nie zwracać uwagi na domofon w tle. Za chwilę Prawandowski postanowi bezpośrednio uderzyć na bramkę, jako że podnieśliśmy mu umiejętności rzutów wolnych. Zobaczmy, no niewiele zabrakło, ale próbować trzeba, po prostu nie tym razem. Kontra AC Milanu, zagranie do Patryka Schicka. Patryk Schick dopatruje się Prawandowskiego, który pomimo braku sił znów wyprzedza defensywę Fiorentiny. Dobiega do końcowej linii, zatrzymuje się z futbolówką, wraca jednak w kierunku swojej połowy. Jest przepychany, dośrodkowuje na głowę do Leo, ten oddaje strzał. Gollini wybija i niestety na AC Milanu łapie piłkę z powrotem. Była szansa na wyjście na prowadzenie, jednak tym razem golkiper Fiorentiny stwierdził, że trzeba ratować remis dla swojego zespołu. Znów niebezpiecznie na połowie Milanu Ikone zagrywa do Castrovillego, ten zagrywa prostopadle w kierunku Jovicia. Dyer jednak przewidział takie podanie i zablokował futbolówkę. Jeszcze ostatnia akcja Milanu, Prawandowski zagrywa do Patryka Schicka, po czym rusza w kierunku bramki rywali. Prostopadłe zagranie chyba do Prawandowskiego, ale dość mocno niecelne. Polak zderzył się z bramkarzem Fiorentiny, a sędzia zakończył to spotkanie. Niestety pięknie się to zapowiadało, bo było 2-0 dla Rossonerich, ostatecznie jednak remis 2-2 i podział punktów. Roberto Prawandowski nawet przeciwko Fiorentinie z golem na koncie. Po takim rezultacie koniecznie sprawdzić musimy tabelę Serie A, ale jak widzimy, Milan bezpiecznie z 3 punktami przewagi nad drugim Napoli i trzecim Juventusem. Kolejne spotkanie, jak widzimy, odbędzie się przeciwko zespołowi Sampdorii, więc będzie to jakaś tam szansa na to, aby znów uzyskać większą przewagę nad Napoli i Juventusem, jeżeli oczywiście te drużyny gdzieś w drodze w meczu zdołają się potknąć.
W statystykach indywidualnych natomiast Roberto Prawandowski zyskał dwie bramki przewagi nad drugim Chiesą i mając na koncie 19 bramek przewodzi tabeli o wyścig po złotego buta. Jeśli natomiast chodzi o asysty, Prawandowski dwa oczka przewagi nad Schickiem, na trzecie miejsce natomiast wskoczył Leo, mając na swoim koncie 9 asyst, zatem pierwsza trójka należy do Milanu. A my tym sposobem dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Jeżeli ten epizod Wam się podobał, koniecznie zostawcie po sobie łapkę w górę. Standardowo, jak zawsze, zachęcam do komentowania tego odcinka, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, a jesteście ciekawi, czy Milan utrzyma przewagę trzypunktową, czy też ją powiększy, jeśli chodzi o rozgrywki Serie A, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnego odcinka, który zdecydowałem, że teraz również będzie pojawiać się w czwartek. To tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do usłyszenia niebawem. Cześć!